Dobiega końca głosowanie mieszkańców nad projektami inwestycyjnymi Legnickiego Budżetu Obywatelskiego. Każdy głosujący na terenie swojego obszaru mieszkaniec ma do dyspozycji 5 punktów, które w dowolny sposób przyznaje wybranym przez siebie projektom. W sumie legniczanie zgłosili ich aż 91. Kwota budżetu obywatelskiego na 2014 rok to 2 miliony złotych podzielone na 10 wyznaczonych w mieście obszarów. Które projekty wygrają, zależy wyłącznie od legniczan. Swoje głosy można oddawać do poniedziałku 21 października do godziny 18. Wśród zakwalifikowanych propozycji jest m.in. modernizacja placu zabaw i boiska przy Pątnowskiej czy budowa parkingu z chodnikiem przy ulicy Marynarskiej. Do głosowania po weryfikacji i kwalifikacji wyłoniono 53 zadania inwestycyjne.
Formuła projektów tych budżetu obywatelskiego, czy projektów, które mogą być składane do budżetu obywatelskiego, jest otwarta. Ona mogła dotyczyć różnych przedsięwzięć.
I jeszcze do poniedziałku włącznie głosować mogą wszyscy pełnoletni mieszkańcy miasta. Mogą to zrobić w 53 miejscach w Legnicy, m.in. w filiach Legnickiej Biblioteki Publicznej.
I ta frekwencja kształtuje się bardzo różnie. Od dwóch osób w filii numer 9 przy ulicy II Armii Wojska Polskiego do 143 przy ulicy Neptuna czy 142 przy ulicy Wielogórskiej. Na pewno dużym plusem tego głosowania jest fakt, że biblioteki i tak są otwarte dla czytelników i dla mieszkańców, więc tutaj ponosimy minimum kosztów związanych z obsługą punktów.
Pomysły, które już jak przeanalizowaliśmy, złożone propozycje przez mieszkańców, dotyczyły różnych elementów życia codziennego, ale dotyczyły, i to było główne założenie, żeby nawiązywały do lokalnych spraw, do lokalnych problemów, z którymi na co dzień mieszkańcy się stykają, i to spraw, które dotyczą danego obszaru. Stąd też i miasto podzielone zostało na 10 obszarów. Żaden z tych obszarów nie rywalizuje ze sobą. Dużo jest placów zabaw. Tutaj jeśli chodzi o tę inicjatywę, to możemy powiedzieć, że jest dużo placów zabaw, ale są też i propozycje dotyczące chodników, wnętrz podwórkowych, skwerów zielonych, jak i również miejsc parkingowych.
W okresie głosowania prowadzona jest także sonda internetowa dla mieszkańców. Można w niej wskazać najlepszy projekt. Sonda nie ma jednak wpływu na wynik głosowania. Wybrane przez mieszkańców projekty zostaną zgłoszone przez prezydenta do przyszłorocznego budżetu.